No dobra, to mam przynętę. Siadła w końcu. Trzeci, czwarty rzut i siadła makrela. Witam w kolejnej mojej tułaczce po norweskich fiordach. Sobota, popołudnie. Wróciłem na miejsce, w którym zaczynałem pierwszy film. Obładowany jak zwykle torbami. Tu dwie wędki. Kawałek mam do przejścia. Ale no jakoś, jakoś dam radę. No. Czegoś nie robi dla, dla widzów, nie? Oczywiście dla was. Kurde, już mi spada plecak. O kurde. I tak całą drogę. No mam z jakieś pół kilometra do miejsca. No, pogoda nie jest za ciekawa, ale przynajmniej nie wieje zbyt mocno. Kurde, zapomniałem noża. Jakiś znalazłem w aucie filmowym. Cokolwiek. O kurde, ale trawa wysoka. No nie wiem, czy to był dobry pomysł iść tą trawą. Nie, muszę się zawrócić za wysoka. Cały mokry. Na szczęście w ostatniej chwili przypomniałem sobie o GoPro. Też zapomniałem. Nie wiem, czy chyba coś na pamięć sobie kupić, bo niedługo to zapomnę w ogóle na ryby wyjechać. Dobra. Widzimy się na miejscu, bo nie dam rady tak trzymać telefonu i nagrywać. A tylko wam jeszcze pokażę przystań fajną. No dobra, udało mi się dotrzeć, dotrzeć na miejsce. Taki nóż mi tylko został. A wymyśliłem sobie dzisiaj tak, taki challenge mały. Wziąłem tylko ze sobą tylko tyle krewetek. Skoro jest makrela, to nie brałem ze sobą makreli. Tylko mam nadzieję, że mi się uda ją złowić na miejscu. No jak nie, to nie będę miał makreli jako przynętę. O, zaraz wam pokażę, o co mi chodzi. Takie haczyki. Tu zaczepia się haczyk na przyponie, na którym jest ciężarek i przy uderzeniu w wodę tak piszą, że powinno się odczepić. A jak będzie, to się okaże. No dobra, zestaw gotowy. Pierwszy rzut. Sprawdzę od razu, jak to działa. Czy doleci to w takiej pozycji, jak jest teraz, do końca, czy już w połowie spadnie. Jak doleci, to elegancko, no to znaczy, że okej. No spoko. Poleciało razem. Tylko ciekawe, czy się rozłączy. Taki na razie lekki rzut wykonałem pierwszy raz, bo nie wiedziałem, jak się to zachowa. Wcale daleko nie poleciało. Ale nic, kolejnym razem przerzucę. Wędka gdzieś tu, nie wiem, znajdę jakieś miejsce zaraz na nią. Jakiś taki neutralne. O, już stoi.
No na razie na krewetkę to nie spodziewam się jakichś tam gigantów. No ale niech sobie poleży chwilę, zanim makreli nie złowię. Niech stoi. Idę uzbrajać drugą wędkę. Stojak muszę gdzieś tu ustawić sobie już z boku. Gdzieś tak, kurde, najlepiej za wiatrem by było, ale no wszędzie tu wieje. Pierwszy rzut na spinning. Muszę się jakoś ustawić tak, żebyście mnie słyszeli. Schować się od wiatru. Dobra. I makrela ma być. Heh, chciałbym, żeby tak było. To od razu bym zmienił przynętę na tamtej wędce. Ale czy tak będzie? Oby tak. O, w ostatnim razie co byłem? Ręka trochę boli od, od tej wędki. Od spinningu. Muszę się od nowa przyzwyczaić. No dobra, to mam przynętę. Siadła w końcu. Trzeci, czwarty rzut. I siadła makrela. Także zaraz zmieniam przynętę na, na grunt. Na gruncie i będzie makrela. Jest ona jeszcze? Jest. Nie wiem, czy jedna, czy kilka. Ale coś jest. No dawaj, dawaj. Widać już ją tam. Ale ładna. No, aby się tylko nie spięła. Nie no, ładna sztuka. No, spięła się, ale to... Nie no, fajna. Ale no niestety, no. Nie tym razem. Tym razem cię nie wypuszczę. Nie no, kurde, fajna sztuka. Idziesz jako przynęta. No, fajna sztuczka. Zakładam większą przynętę. Kawałek ogonka. Przebijam na wylot. O, w ten sposób.
Dopinam. No i teraz powinno. Naprężę to tak. No i git. Mam nadzieję, że to poleci razem ładnie. O, w ten sposób. Teraz zarzucę trochę dalej, postaram się przynajmniej. O, już zestaw konkretnie ciężki, no. sto pięćdziesiąt plus ten kawałek mięsa. Nie wiem, ile to może razem ważyć, ale koło może dwieście gram. Mam nadzieję, że tylko wędka wytrzyma. I do wody. Nie, wytrzymało. Ładnie poszło. No. Odległość wystarczająca. No i nawet słoneczko się pojawiło. Może jeszcze będzie pogoda. Muszę iść po dzwoneczki teraz, no już nie zostawię tak wędki bez, bez opieki. <laughs> Bo przy takim mięsie to może różnie być. No dobra, zestaw w wodzie. Dzwoneczki założone, teraz tylko na sportowo już na spinning. Przynętę mam, także już nie potrzebuję więcej makreli. Sprzęt naprężony. Może jeszcze troszeczkę naprężę. Wiatr jednak lekko wyciąga jeszcze. Oj, o, przesuwa się już po dnie, czyli okej, jest. A teraz spróbuję na gumę, bo przynętę już mam, to nie potrzebuję ich rzucać na przywieszki. Może coś innego siądzie. Na grunt na razie nic. Ile leży już? Tak z dwadzieścia minut na dnie. Nie było jeszcze brania. O, łódeczka jakaś płynie mała. Nawet nie widziałem. No, nawet ładnie lata guma. No, muszę zamykać od razu, bo ściąga z wiatrem prosto na, na... Przy samym brzegu mi wzięło teraz. Zmieniłem znowu na przywieszki, bo nic nie brało. I przy samym brzegu. Ale to czarniak. No. Przy samym brzegu wziął. No, przynajmniej nie będzie mi się nudziło. Dobra, zaraz, bo mi jeszcze wypadnie. Trochę się zniżę, bo te ryby mi wypadają zawsze z rąk, przynajmniej nad wodą to... Nie no, fajna sztuka. No. Ładnie go tak wypuszczę, żeby nie było. O, poszedł. O, stoi tu w wodzie jeszcze. Poszedł już. Ładnie wziął. I tutaj przy samym brzegu. Czyli muszę na przywieszki rzucać. Grunt niech sobie tam leży.
Nie jest taka zła pogoda, to chwilę posiedzę. Trochę się wiatr uspokoił. Ale nie sprawdzałem, czy to jest przypływ, czy odpływ. Nie mam pojęcia, muszę zacząć obserwować. Sprawdzę jeszcze na tą przynętę. Może się skusi jakiś czarniaczek. Gdzieś może polecieć niedaleko, ale na jakąś małą rybkę. A sprawdzę jak... No, wystarczająco. Tu przy brzegu może coś siądzie. Jakaś mała ryba. Zaraz sprawdzę. Może jakiś czarniak? Makrela? No na razie nic. <laughs> Ale fajnie widać ją, widoczna jest. Dobra, popróbuję trochę. Tak mam branie na grunt. Coś właśnie uderzyło. Zwinąłem szybko wędkę. O, jest branie i to konkretne. Jest ryba. Siedzi. No, siedzi. Ładnie. O. Długo nie czekałem. Tylko nie wiem, co to jest. Jeszcze nie, nie, nie ma odjazdu. No, no fajnie, szybciutko to. Ile minęło? Godzina? Odkąd tu jestem? Ale ładna ryba. No co to jest? Ale branie było ładne. No dawaj, dawaj. O, muszę popompować trochę. No odpływ jest raczej chyba niż przypływ. Aby tylko się w kamienie nie wpieprzyła. Się trochę za bardzo bawię z tym. To jakiś dorsz chyba. Tak mi się wydaje. Ale taki duży? No widzę już ją tam. Dorsz. No. Dorsz. Nie, nie taki duży, ale ważne, że jest.
I z makrelą. Uratowaną w pysku. Nie, nie taka duża ryba. Się tak wydawało tylko. Ale ważne, że coś wzięło, no. Tak. Pójdzie zaraz. No jasne. No, no to pierwszy dorsz na grunt siadł. Wydawał się większy niż był w rzeczywistości. Ale ważne, że jest. Znowu zarzuciłem na ten sam kawałek makreli co przedtem. A jak jest świeża makrela, nie tak łatwo im to ściągnąć i ten zgryźć na haku. Także być może ten kawałek będę cały czas używał. Nic, pospi- nie, odpływ jest teraz. No, pomyliłem się z przypływem. Odpływ jest. Trochę słabo, no ale trudno. Pospinninguję jeszcze chwilę. Porzucam teraz na gumę. Na pilkery nic nie chcę brać. Taka guma. Główka pięćdziesiątka. Z kilka rzutów. Sprawdzę, czy coś nie chciało brać. Mam wiatr w plecy, to teraz będzie dalej latało. Na grunt, no jedno branie i tyle. Przestało brać na spinning, to przerobiłem wędkę, zestaw na, na grunt. Założyłem trochę mniejszy ciężarek, tak sto dziesięć gram. I mniejszy kawałek mięska i rzucę tutaj bardziej w lewą stronę. I tak z godzinę posiedzę i jak nic nie uderzy na dwie wędki, to będę leciał. E, fajnie też lata z tej wędki. No. Ale wiatr też się zerwał, pogoda się spieprzyła. Niesamowicie. To już nie to samo, co było pół godziny temu. A i zapomniałem wziąć ze sobą uchwyt, żeby wędkę wstawić. Nie chcę jej w kamienie wsadzać. Poluzuję żyłkę trochę. Taki uchwyt sobie przywiozłem. Teraz wędka przynajmniej nie będzie musiała stać oparta o kamienie. No bo tej to już mi nie szkoda, już jest stara. Ale tej nie wkładam jeszcze w kamienie. Pogoda no niezła, co? Już się strasznie zepsuła. I się zaczęło teraz padać. No nie wiem, czy wytrzymam godzinę, no chociaż z pół godziny.
Miałem jechać dzisiaj na Gulesfjord, ale dobrze, że nie jechałem, bo z tego co widzę, to pogoda wszędzie jest kiepska. Nie wiem, może być siedem stopni. Daję sobie czas tak pół godziny, do szóstej. I lecę. Nie ma sensu siedzieć, bo jest za zimno. Za zimno, no. Przyjechałem z trzydziestu stopni, a nagle jest dziesięć, jedenaście, siedem. No, muszę się przyzwyczaić na nowo. Ważne, że coś wzięło chociaż dzisiaj. Jeden dorsz, makrela, ale zawsze coś. Może przez te pół godziny, no pół godziny od teraz, no. Może przez te pół godziny coś jeszcze siądzie. Dwie wędki na grunt. Zawsze jest jakaś nadzieja. <laughs> Patrzę dookoła, no pogoda to nie jest optymistyczna. No już zaczyna padać znowu. Jutro też niedziela, to jutro jak coś jeszcze będą jakieś ryby na pewno. O jest. Można się zabić na tych kamieniach. No to już tyle na dzisiaj. Jedna wędka zwinięta, drugą jeszcze muszę zwinąć. Poogarniałem się tak z grubsza z całym sprzętem i lecę. Już wystarczy na dzisiaj. Chociaż się pogoda uspokoiła teraz, jak idę do domu. Wiatr się uspokoił. W miarę to wygląda. No ale już mi się nie chce, już sobota, muszę się ogarnąć też. Po powrocie nawet nie zdążyłem się rozpakować. Wszystko leży tak walnięte, bo tylko ryby i montowanie filmów i nie mam czasu na nic. Strzałka. Do następnego.